Moi drodzy, jak powiedziałem ostatnio, jak się fajnie wyświetli, a się fajnie wyświetlił ostatni odcinek, więc zrobimy małą serię.
Forza Motorsport N S X. So whether it's your first lap or a nostalgic return, hit the track and rediscover the thrill of these epic machines, where dreams are driven.
dwadzieścia lat Forza, my tutaj każde auto z jakiejś okładki jakiejś Forzy. Myślałem, że zaczniemy od auta, które było na okładce, a specjalnie sobie tutaj przyniosłem e, pudełeczko. I jak widzimy, na pudełku mamy, to jest chyba Acura i z tyłu jest chyba jakiś Nissan. Tak to mniej więcej widzę. A tu mamy do wyboru Hondę N S X lub Hondę N S X. Czym się różnią? Nie wiem. Musimy kupić, żeby pojechać zawody, nie? Moi drodzy, ten tor już widzieliście na poprzednim odcinku, zdecydowanie za długo, więc tutaj tą część wam raczej pominę. Mamy cztery trasy. Ogólnie całym zamysłem jest pokazanie wam... Aha. To fajnie, że trzymałem do przodu. <laughs> Całym zamysłem jest pokazanie wam jakby całego tego eventu, co przygotowała Forza Motorsport na dwudziestolecie. No tutaj mamy akurat, no takiego w sumie startu mogłem się spodziewać, że właśnie pierwszą trasą, jaką pojedziemy, to będzie właśnie ta najnowsza trasa, e, bo pewnie dużo osób chciałoby ją sobie zagrać, więc tutaj raczej tą część wam pominę, ewentualnie spotkamy się na chwilę przy wodospadzie i tych takich fajnych, ikonicznych miejscach i potem polecimy trzy następne. Ale tutaj to pięknie wygląda, nie? Aż mi się sama twarz cieszy. Mega się jedzie po tej trasie, no jest to najpiękniejsza trasa w tej grze. Jak robić benchmarki trasy, to na tej. No chłopie! Żeś mi tym tyłem wjechał. O, to będzie tutaj zaraz. Ale tutaj jest teraz już... <laughs> O, ale to będzie ładnie wyglądało. I teraz. O, <laughs> mega mi się podoba ten widok tutaj. Jest po prostu przepiękny. A ja jakoś tam wyprzedzam, jestem już jedenasty, a startowałem jako ostatni. Eee, no mam karę, ale no po prostu było ciężko na niektórych zakrętach, bo ludzie hamowali zbyt mocno. Znaczy ludzie, boty, przepraszam. Jezu, jak się po tej górze teraz magicznie zjeżdża, nie? Jak to świetnie tutaj tło wygląda. Te góry w tle, oh my god. To jest to samo miejsce, co wtedy się jarałem. Ósme miejsce niestety, moi drodzy, ale trudno. E, zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało, bo niestety tutaj było bardzo ciasno na tej trasie. I co? Liczę, że pojedziemy teraz yy, Yy, na pewno... O, właśnie to. Tą mapę właśnie najbardziej kojarzyłem z Forzą Motorsport jedynką, ten z tymi liśćmi i tak dalej, zaraz zobaczycie. Może teraz nie będę tak tutaj szalał mocno, weźmiemy sobie troszeczkę jakieś niższe miejsce, tam byłem ósmy, czyli powiedzmy, że sobie te osiem miejsc do góry dźwignijmy. Czyli miejsce szesnaste, zobaczymy, czy z szesnastego uda się dojechać na pierwsze. I właśnie, moi drodzy, ta mapa najbardziej mi się kojarzyła z Forzą Motorsport jedynką, tą klasyczną. Zmniejszyłem sobie troszeczkę liczby paliwa, żeby było auto trochę lżejsze i mam nadzieję, że teraz tutaj wszystkich ładnie porobimy. Oczywiście do ostatniego odcinka zwiększyłem sobie poziom trudności, dlatego tak łatwo na sam szczyt przedostać się nie było. Jezu, tam, ale taki kontrast tu był zawsze, ja pierdzielę. Mam wrażenie, że graficznie no znacznie poprawili tą Forzę, nie? Co prawda antyaliasing jest nadal słaby, bo tylko jest D L S S S albo T A A do wyboru, ale gra wygląda znacznie lepiej teraz niż kiedyś. Przynajmniej lepiej działa niż kiedyś. Sorry ziom! Moje auto tak dobrze nie skręca. Uh. Sorry. Ciekawe mi, dlaczego jedziemy tą Hondą N S X. Ona była w pierwszej części taka, no nie wiem. Nie kojarzę tej, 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 tego auta aż tak bardzo. No sorry mordzia, co się tak przyklejasz? Ty to w ogóle malowanie tego, Dominika Toretto jest. Zmieszczę się? Zmieściłem. Trochę shamujmy. Ej, ale no tutaj ładnie jadę, zaraz będę pierwszy. No i to jest właśnie problem, nie? Raz wybijasz się tak mega mocno, a potem jedziesz tak długą trasę i kurde, nie dało się tam nic przebić. Zostały mi dwie Ferrarki chyba tylko do wyprzedzenia. A to jest dopiero pierwsze okrążenie, god damn. Ale to właśnie tą trasę najbardziej kojarzę w Forzie Motorsport jeden. To chyba, tak mi się wydaje, że tam pierwszy wyścig, jaki się odpalał w karierze, jest właśnie na tej, na tej trasie. Mam wrażenie, że mają ode mnie znacznie szybsze auta, nie? Te Ferrari. Ja tutaj cisnę ile mogę, a oni i tak się oddalają. Zobaczcie też tą dysproporcję między pierwszymi dwoma a całą resztą stawki. Oj, oj, tutaj ten poślizg nie był dobrze wskazany. Ale na zakrętach widzę nadrabiam. Zobaczcie ten zakręt. Uuu, pięknie wyprzedzenie. Teraz zwolnimy, żeby się wyrobić. O! Uratuję to? Uratował. Jadę po ciebie, Ferrari. Zostałaś mi ostatnia, zostałeś, zostałaś.
No zakręty to moja przewaga, nie? Ale na prostych, no te auta oddalają się ode mnie. Zajadę mu. Ajajaj, musiałem zwolnić. No nie, nie uda się go już wyprzedzić. Ajajaj. O! Sorry, ziom. Tak blisko. A te boty są to jakieś mega O P. Zobaczcie, jak one są od, od reszty stawki daleko. No! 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 Jest! Moi drodzy, pierwsze miejsce w końcu się udało. Ale ciężki był. Zobaczcie na tą minimapę, jaka jest dysproporcja. Naprawdę odległości są spore. I punkty doszły, więc już jestem na pierwszym miejscu. Lecimy dalej. Zobaczmy, jaka następna mapa. Spodziewam się pewnej pustynnej mapy tak naprawdę. Sorki, nie pamiętam teraz nazw tych map wszystkich, ale jestem mega ciekawy tej pewnej mapy, czy ona będzie. Nie, to nie jest ta mapa w takim razie. To nie jest, to nie jest ta mapa. Czy to jest ta mapa jednak?
Black deep gravel, so if you go off, you will lose many track positions.
Dobra, trening pominiamy raczej. Nie lubię tych treningów, nie wiem, to taka trochę zbędna rzecz wydaje mi się dodali. Eee, czy to jest ta mapa akurat?
Let's get back to the starting grid.
Dobra, weźmy sobie... Tam poszło w miarę. Dajmy sobie teraz może osiemnastą pozycję. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Z racji, że tutaj się klasa podniosła, ja zbyt nie miałem punktów, żeby ulepszyć to auto, bo właśnie tych treningów nie robię. Tak, moi drodzy, to będzie ta trasa. Tak się nazywała? WeatherTech Race War? Okej. Zapamiętałem, że to jest inna nazwa. Nie powiem też jaka, bo nie pamiętam jaka była, ale zapamiętałem to jako inną nazwę. Ale o tą mapę mi właśnie chodziło. To czwarta mapa? Nie mam zielonego pojęcia, jaka to będzie mapa. Ale szczerze jestem trochę zawiedziony, bo myślałem, że tymi autami z okładki będę się ścigał, a tutaj ewidentnie tej Hondy N S X na okładce pierwszej Forzy nie widzę. Jezu, jak to się łatwo robi. Ej, ten murek dodali, co jest? Tego murku nie było w starszych częściach. A tu zbyt nie grałem <laughs> za dużo. Eee, jak tu jest ciasno, no kurde! No w kanapce jest, no ale skam, jak ja mam od tego wyjechać? Co ja tu miałem zrobić? Teraz jakoś z tego wyszedłem. Oj, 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 oj. Jak tutaj jest ciężko, jak jest tyle botów. Ja nie umiem po prostu, jak jest masa osób obok mnie jechać tym autem. Mam nadzieję, że z przodu nie są te Ferrari znowu. Bo będzie ciężko je wyprzedzić. O, słoneczko się przebija przez chmury.
To fajna zmiana. Właśnie w tej Forzie takie coś chyba zaimplementowali. Poprzednich nie kojarzę, żeby było, albo za mało grałem. Chociaż nie, no było w siódemce też było, było, było. No kurde, czemu wy zwalniacie na tym zakręcie? No przecież... Takie kloce. No ej, co jest? No chłop po prostu mi hamuje przed nosem. Jezus. Ja już nie chcę. Tu będzie kara, tu będzie kara, coś czuję.
Time point five seconds.
A. Tyle tu było obić. No ale to chłop to sam spowodował, tak? Stoi w miejscu jak jakaś pała. Ciśniemy dalej. Chyba finalnie będę musiał zwiększyć ten poziom trudności, ale będę z lepszego miejsca startował, żeby mieć po prostu bardziej zawzięte walki. Żeby te boty jakby jeździły w miarę lepiej, nie? E, bo tu paliwa sobie nie odjąłem, mam czternaście okrążeń. Moi drodzy, powiem wam szczerze, no brakuje mi tej mocy, jednak te treningi. Właśnie to jest głupie trochę w tej Forzie, że trzeba jechać te treningi, żeby zostać kompetytywnym na, na resztę wyścigów, nie? Bo jak tych treningów nie pojedziesz, to nie masz potem hajsu na upgrade'y tych różnych części, tych, tych punktów nie masz. Więc to jest tragedia po prostu. No i jak ja mam teraz ich tutaj dogonić? Jak jadę według mnie no praktycznie idealnie i w ogóle się do nich nie zbliżam. Cały czas wyniki odcinka są całkiem spoko, a po prostu moje auto nie domaga. No po prostu lepiej nie mogę jechać, no. Nie mam szans ich wyprzedzenia. Świetnie. Co bym nie zrobił, to ich nie wyprzedzę. Tam wjeżdżać w nich czy co? Już tak blisko jestem tego Chevroleta. No nie mam co, no. Zblokuję go, trudno. Kurde. <laughs> Elo. Czy go zblokowałem? Tak. Czy musiałem? Tak. No po prostu mam za wolne auto. Trzeba jeździć te badziewne treningi. A, no tak, ja go wyprzedziłem, ale i tak miałem karę ten, więc i tak on... A, dobra, nieważne. Mamy na ten moment y, drugie miejsce. Okej, czyli musimy się teraz skupić i wygrać to. Tutaj pomijam w sumie ten trening, bo to już jest ostatni, więc trochę za późno, żeby go robić. Moi drodzy, trochę ulepszyłem to auto, tyle ile mogłem. Eee, nie dawajmy już sobie, dajmy sobie jeszcze raz to szesnaste miejsce. Zobaczymy, czy się uda. Powinno się teraz udać, bo jakby poziom się nie zmienił, a ja ulepszyłem auto, więc zobaczymy. I moi drodzy, tą trasę też kojarzę z pierwszej Forzy Motorsport. Ona miała taki fajny licznik. E, o, widać go tam. Tam, gdzie moja kamerka przecież pewnie teraz była. Zaraz wam go pokażę lepiej.
O, teraz go widać przed nami. Jedziemy jakby w odwróconym stylu, bo zazwyczaj jechaliśmy w drugą stronę. Jadę bliżej tego licznika, żebyście go lepiej zobaczyli, ale tutaj antyaliasing walczy. Jezu, tu już jest zakręt? Myślałem, że prosto jedziemy, okej, okej. No ta trasa ma dużo wariantów, zazwyczaj wolałem ten wariant, gdzie się jeździ w kółko, było łatwo dosyć. O, jest to Ferrari. Dla mnie zagrożen- zagrożeniem jest jakaś Mazda. Mazda tam na pierwszym miejscu była, jak dobrze pamiętam. Oj, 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 hamujemy, hamujemy, hamujemy. Niestety wszystko, co miałem, poszło w moc tego auta. Więc hamowanie i sterowność jest taka, jak była, ale auto znacznie więcej, znacznie szybciej jedzie. <laughs> Kurde, dosyć ciemno tutaj w tym miejscu. Nie, żebym nie widział, ale odbija mi się troszkę słońca w monitorze. Nagrywam to pod wieczór. Sorry, ziom! Chyba jeszcze nie będzie kary. Ale teraz muszę się już mieć na baczności. No zobaczcie teraz, jak to, to się teraz zbiera. Oj, sorry, ziom. Z tym miałem właśnie problem w poprzednim wyścigu, a teraz zobaczcie, jak łatwo. Chłop porobiony. No czemu wy tak mi wszyscy mi wjeżdżacie? Ja jestem tutaj panem, to powinni mi wszyscy wjeżdżać, jak jadę. <laughs> Ja no żartuję. Po wewnętrznej, chłopie. Trzeba było trzymać się. Już jestem czwarty, spoko. Czy już jestem w najlepszej pozycji niż skończyłem poprzedni wyścig. A to dopiero pierwsze okrążenie. I co, tak podsumując, trochę się rozczarowałem znowu tym jakby eventem. Znaczy tu nie było jakby też to promowane i tak dalej, więc nie, chyba nie powinienem się tyle spodziewać, ale myślałem, że po prostu każdy wyścig będzie jakimś autem e, z tej pierwszej części, jakimś może takim, nie wiem, znanym czy coś. A ta N S X to mi się tak niciula kojarzy z pierwszym, z pierwszą Forzą Motorsport. To jest ten pierwszy, jeden z nich, obaj jadą Mazdą R X siedem. Czyli obu ich muszę pokonać, żeby wygrać. Ale teraz, moi drodzy, tą mocą robię robotę na dłuższe dystanse, czyli właśnie tutaj te, te, te końcówka tej trasy, tego toru, to tutaj zawsze będę miał przewagę, nie? Na zakrętach może nie do końca, ale to właśnie tutaj, w tym miejscu, powinienem nadrabiać znacznie. I tak się właśnie dzieje. Biały zaraz będzie robiony. Nawet po zewnętrznej, bez problemu. Czerwony na następnym okrążeniu. I moi drodzy, będziemy bili, pobijali to Dominika Toretto. Jest w tym malowaniu takim.
O, pięknie. Jezu, jeszcze te przez chmury słońca jak się przewija. Pięknie. Jakby jeszcze ten anti-aliasing jako tako działał, to by było jeszcze piękniej. To jest problem. Chyba by musieli zaktualizować najnowszego D L S S S, żeby ten D L A A jako tako tutaj śmigał, bo jest no niestety bardzo duże rozmazanie tego. Wy tego na filmiku pewnie nie widzicie, ale dla mnie jako grającego na anti-aliasing tutaj jest jeszcze problemem. Dziwne, że M S A A nie dodali, bo jakby ten silnik Forza umożliwia to, więc mogliby zostawić dla tych największych fanów. No chyba że jest, tylko ja jestem ślepy, nie wiem, nie widziałem. Ale widzę to, że wygrywam. I moi drodzy, nawet jak ta seria się będzie słabo oglądała tutaj z tych e, paru części Forzy, na zasadzie to wszystkich, trudno. Jest to jedyne wydarzenie na dwudziestolecie, e, więc sobie po prostu ponagrywam. Kto obejrzy, to obejrzy, kto nie, to nie. Trochę sobie po prostu przy okazji będę mógł do was pogadać, pojeździć tą Forzę, będę miał powód, żeby w nią zagrać, fajne, żeby wam nagrać jakiś film, e, więc nie będzie mi po prostu na to szkoda jakoś czasu. A jedzie się tutaj bardzo, bardzo przyjemnie. W ogóle tak z ciekawostek, ostatnio wyszedł trailer, znaczy ciekawostek, no chyba każdy o tym wie i widział. E, trailer drugi do G T A sześć. Szczerze jakoś nic mi nie urwał, e, ale wiem, że bardzo mocno w internecie zawrzało na temat e, seksualności tego traileru, że bardzo mocno, <laughs> bardzo dużo ujęć jest na pewną część ciała pewnej Lucii. I to jest takie bardzo kontrowersyjne. Ja tam z tym problemu żadnego nie mam. Wiadomo, jakie G T A zawsze było. To nie jest gra kierowana dla trzylatków. Nie jest to jakiś PEGI trzy, PEGI siedem, PEGI dwanaście, tylko to będzie PEGI osiemnaście. A w U S A tam chyba nawet dwadzieścia jeden mają, nie? Czy coś takiego. Nie wiem teraz, nie pamiętam. Bo PEGI to jest w Europie. Oni tam mają coś innego. Ojej, tu chyba za... A nie, dobra. Udało się, udało się. Jednak mam dobre hamulce. Jednak mam dobre hamulce. Więc co, no pewnie i tak czeka na to G T A. Będzie to pewnie fajna gierka. Szkoda, że na konsolę najpierw wychodzi. Mm, ale ten trailer był taki, no po prostu zwykły trailer. Na gameplay się tak naprawdę czeka. Ja chcę zobaczyć, jak to na gameplayu będzie wyglądało. Podobno na P S pięć było nagrywane, w co wątpię, bardziej P S pięć Pro bym powiedział. Ale zobaczymy. Natomiast na pewno wiemy, że teraz wygrałem cały turniej. Ciekawe, czy jakaś nagroda za to jest, czy po prostu fajnie, takie satysfakcja tylko mam. <laughs> What? Nie wygrałem tego turnieju? Trzema punktami przegrałem. Ja mam to wszystko od nowa jechać? Mam nadzieję, że nie trzeba wygrywać całych turniejów chyba. No bo jak tak, to się mega rozczarowałem. No nie, srebrne trofeum! Ajajajajaj!
No to moi drodzy, na off odcinku będę musiał... O, jeszcze dostałem ten. Yy, rajdowy ten. Strój z jedynki w takim stylu. Kurcze pieczone, no. Taka następna seria. No nie, no bo tu dwójka się wyświetla. Tak, tak tego nie dostawię. To moi drodzy, ja na off tutaj screenie sobie to przejdę i pewnie gdzieś około za tydzień będziemy sobie, zagramy sobie Forza Motorsport dwa. A czemu tu jest właśnie ta N S X? No zobaczcie tutaj, nie wiem, widać to? Co to jest za auto, moi drodzy? Co to jest? Czy to wygląda wam jak Honda N S X? No i to jest Acura, może Acury po prostu nie mają w tej grze, nie wiem. Potem Nissan się chyba zgadza. Eee, tu się mniej więcej zgadzają. Potem już wszystkie auta się chyba zgadzają, ale tutaj to nie wiem, co tu się podziało. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Widzimy się za około tydzień w Forzie. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.